Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam wszystkie moje gatunki mrówek, jakie posiadam. Wszystkie moje kolonie. Tutaj macie kolonię Myrmica rubra, która przeprowadza się do próbówki. Wcześniej miałem też ją w próbówce, ale była dosyć duża, więc stwierdziłem ją wziąć do gniazda od Kraina Mrówek, ale nie pykło. Teraz widzicie, już jest dosyć opuszczone. Teraz wam pokażę kłąb, które stworzyły te mrówki. Właśnie takie jak Fire Ants, tylko że one po prostu się tam chronią, nie wiem czemu, po prostu tam wokół potomstwa tej królowej się złożyły. Śmieszne, bo tam trzy inne są też trzy robotnice, zaraz je zobaczycie, a teraz dokończę historyjkę. Po prostu przełożyłem je do tego gniazda, po jakiś czas tam były, przyszły wymiana pokoleń, ale na szczęście poczwarki uratowały tą kolonię. No i teraz już przeprowadzę się znowu do próbówki, bo stwierdzałem, że nie ma co. Jak widzicie. Bardzo ładne mrówki. Teraz czas na Camponotus ligniperda, gmachówka drzewotoczna. Yy. Jak widzicie, u nich za dobrze się nie dzieje. Zamówiłem już nową kolonię od Kraina Mrówek, bo to jest chyba z jakiejś innej firmy, nie pamiętam, gdzie ją kupowałem. No, nie jest jakoś tragicznie, ale nie jest też dobrze. Królowa nie zada jaj i w ogóle tam dosyć dobrze się dzieje, ale jedna robotnica kolejna jej zdechła. Czyli ma już tylko dwie robotnice. Yy, tyle. Tutaj macie Messor Barbarus, moje. Yy, sprzedawca Ants Invasion, Ants Invasion yy, dodał mi tutaj jednego supermajora i kilka majorów. Ma tam, mają tam jeszcze pod tym pakietek, pakietek, pakiet jaj. Yy, póki co tam się w miarę trzymają. No ale ogólnie trochę w stagnacji są, bo będę chyba niedługo im poczwarki dokupywał. Bo, bo wiem, że nie aż tak trudno te poczwarki. Widzicie, tutaj, tutaj są całe Messor. Bardzo fajne mrówki. A wracając jeszcze do Camponotus, to były, widzicie, jajka. Tylko że właśnie te poczwarki coś chyba nie pykło. Te mrówki w ogóle są nieodpowiedzialne. Być może dlatego, że są dosyć już stare. Tutaj macie najsłynniejsze na Facebooku Lasius Niger. Śmieszne trochę, bo za napisanie Lasius Niger się już robi, od razu robi na Facebooku mowa nienawiści.
Yy, tutaj widzicie, królowa na pewno nie próżnuje. Bardzo dużo jaj. <clears throat> Ostatnio dużo się też robi poczwarek i larw. Tutaj mają arenę. Ten miód, no bo tam y, kiedyś rozwadniałem miód na tej pokrywce. Y, mrówki nie są dosyć mocno napchane, ale dlatego, że po prostu chyba też już to jest stare pokolenie i szykuje się wymiana pokoleń, bo mm, no właśnie. Chyba że po prostu sobie urządziły tak, albo królowa wszystko im wciąga. Bardzo to jest, jest to bardzo możliwe, bo dla tak, na taki pakiet jaj to bym chyba wziął całą miseczkę. Tutaj widzicie moje Formica cinerea. Yy, łamane na Formica fusca, bo to widzicie tutaj przy wacie Formica fusca jest królowa. A za chwilę wam pokażę Formica cinerea. Oto jest Formica cinerea na tym korku. To jest w ogóle bardzo dziwna kolonia. Nie wiem, jakim cudem te dwa gatunki są w jednym mrowisku. Ale jakoś to wyszło. Mam jedynie, jedynie taki, taki z nimi problem, bo y, jak większość poczwarek bez oprzędu właśnie tak leży na ziemi. O tutaj, tak widzicie. I po prostu takie robotnice stoją tak kilka dni i wtedy os- albo ostatecznie umierają, to co był póki co jeden zgon, albo jakoś z tego wychodzą i po kilku dniach mam gotową robotnicę. To zależy od dnia. A bez, a taki, taki z oprzędem to bardzo dobrze sobie radzą. Żadne jeszcze nie było problemu, po prostu mrówki odpakowują, póki co widzę, że jest taka jedna. No i widzicie. Tutaj mam, mam ostatnią kolonię i najstarszą. Jednocześnie najbardziej popadającą w stagnację, ale mam do nich najwięcej cierpliwości. Yy, W kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku złapałem kolonię Lasius flavus. Tamta jedna większa robotnica, co widzieliście, to było podebrane z jakiegoś innego mrowiska. Chyba Lasius umbratus, nie jestem pewien. Wiem na pewno tylko, że mrówki te są moją najstarszą kolonią, bo były czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, powtarzam się znowu. Co prawda nie było to z rójki, bo podczas robót, robót ziemnych, w sensie ogarniałem tam, musiałem tacie trawnik, musiałem tam w-, trochę pokopać, tam wyrównać czy coś tam, już nie pamiętam, to złap-, znalazłem tą królową. Szukałem robotnic i larw, ale na próżno. Więc wziąłem tą królową do siebie, no i widzicie, po kilku miesiącach, właściwie już po roku ponad, trzeciego kwietnia została złapana.
Yy, no widzicie już całkiem nieźle się mają. O, o nie, straciłem yy, ostrość. Więc widzieliście większość moich kolonii. Yy, właściwie nie większość, tylko wszystkie. Niedługo będę po prostu z każdej robił. Yy, ogólnie myślę, że też niedługo będzie trzeba ptaszniki zaktualizować. Co prawda nic się u nich nie dzieje, bo siedzą w tych kartonach i czekają na wylinkę. Yy, napiszcie w komentarzach, co byście najbardziej chcieli. Tymczasem ja mam tutaj ostatnie spojrzenie na Lasus Flavus. No widzicie. On ogólnie się na takiej rurce. Z tej strony Bugs War.